Głębokości mórz aż po szczyty gór. Stworzenie objawia majestat Twój.
Biskup krakowski Mikołaj dokładnie dwudziestego drugiego października konsekrował tą świątynię, aby w tym miejscu ci, którzy należą do naszej parafii, tutaj przyjmowali łaski, sakramenty święte. Dziękuję Ci za to, mój pasterzu, że przybyłeś do nas, aby się z nami modlić za naszą świątynię, aby tutaj być z tymi, którzy chcą się uświęcać.
Kto uwalnia błyskawic moc w czasie burz? Kto maluje kolory polarnych zórz? Słońce stworzył na niebie i dał mu swą moc. Orzeźwienie przynosi w gwieździstą noc. Tylko Ty.
Dziękując Panu Bogu za tych, którzy tu byli, modlili się, znajdowali umocnienie w Bogu Ojcu nas wszystkich. Prosimy, abyśmy się okazali godnymi tych wszystkich, którzy nas poprzedzili na drodze wiary. I byśmy jak oni, mając świadomość tego, kim jesteśmy i kim mamy być dla Boga i dla innych, nie wahali się, jeśli trzeba, bronić sobą, słowem i czynem tego wszystkiego, czego Kościół uczy.
Kto
Cieszymy się z obecności w naszej wspólnocie parafialnej pasterza naszej archidiecezji i wyrażamy wdzięczność za poświęcenie sztandaru upamiętniającego ten ważny dla nas jubileusz. Niech święci patronowie naszej parafii, święty Mikołaj oraz święty Antoni, wypraszają potrzebne łaski w posłudze pasterskiej arcybiskupa.
zawsze dobry, miłujący, znasz moje serce i mimo to wciąż kochasz mnie. Wspaniałym Bogiem Tyś jest.